Witajcie widzowie. Ponoć jestem właścicielem jednej z najstarszych Husqvarn 365. A dowiedziałem się tego od kolegów Lasogród. Przyszła do mnie paczka. Bardzo jestem ciekaw, co jest w środku. Coś dużego. Czekaj, najpierw tak. Zajebista czapeczka Husqvarny. Lubię baseballówki. Na pewno się przyda. Patrzymy dalej. No, smyczki nie mogło zabraknąć. Konkretna, gruba smyczka. Takiej jeszcze nie miałem. Śliczna. Podszyta. Ekstra. Jeszcze jakieś malutkie pudełeczko. Co by tu mogło się skrywać? A, jest kubeczek. Zaje fajny. No i co my tutaj jeszcze mamy? No to na pewno też się przyda. Bardzo fajna podstawa. Pod pilarkę. Tylko chyba nie wiem, czy moja 365 tu wejdzie. Będę musiał sobie kupić nową pilarkę. 55 cc. Husqvarny, ale pewnie coś wejdzie. Także to się przyda. Można zabezpieczyć pilarkę swoją, zapiąć. Także super. A skąd te prezenty? A otóż od ekipy Lasogród. A dlaczego? A okazało się, że dowiedziałem się od nich, że mam jedną z najstarszych Husqvarn 365. Także wszystko się na pewno przyda. To tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie. Trzymajcie się. Hej!